Hola amigos, jestem Miguel Bravo. Zbliżają się walentynki, a w tym roku niestety raczej do restauracji nie pójdziemy. I nie każdy potrafi w domu gotować. Dzisiaj mam dla Was lekki przepis na walentynkową sałatkę dla dwojga. Taka, którą zaskoczymy swoją kochaną. Jest bardzo łatwy, tak żeby każdy facet mógłby to wykonać, nawet taki łajzy w gotowaniu. Ale panie też oczywiście zachęcam do gotowania. Na przykład takich policzki wieprzowe, mięciutki, zaskakujące smaczne mięso, które swoich facetów na pewno będą zadowolić. Idziemy ze składnikami? Vamos! Świeża pierś indyka, chrupiące pestki, pomidorki, jędrna sałata rzymska i mięszysta papaja, które możecie znaleźć w sklepach jak na przykład Lidl czy Makro. Ewentualnie możecie zastąpić mango albo brzoskwinie. A jako dressing polecam ten winegret z mango. Wyrazisty, aromatyczny i łatwy do zrobienia. Zobaczcie! Przygotowujemy blendera i do wysokiego szklanka dodajemy miąższ z dojrzałego mango, czosnek, ocet, sól, musztarda i odrobina oliwa. Reszta dodajemy potem. Miksujemy bardzo dokładnie. I teraz, tak jakbyśmy robiły majonez, w trakcie blendowania bardzo powoli dolewamy oliwa z oliwek, tak by powstała emulsja, która będzie czuły otulił każdy listek z naszej sałaty. Na końcu dodajemy oregano, ale nie zblendujemy, bo wtedy może puścić goryczka. Wymieszamy i listo. Teraz przygotowujemy resztę składników. Najpierw zamarynujemy nasze pierś indyka. Dodajemy odrobinę soli, pieprzu i trochę naszego dressing z mango. I masujemy delikatnie. Kroimy kawałek papaj. Zdejmujemy pestki, obieramy ze skórka i pokroimy w cienkie plastry, zachowując kolejność, tak żeby potem nam ułatwić estetyczne układanie. Pomidorki kroimy na pół i odstawiamy. Dzielimy kilka listów sałaty, ale aby nie straciła chrupkość, trzeba naciąć w ten sposób pod kątem, wtedy bardzo łatwo odchodzą i reszta sałaty nam zostanie do korzonka, które nam ułatwia zakonserwowanie. Odrywamy z końcówek listki takiej miękkiej części. One mają taki flakowatą konsystencję, a tego nie chcemy na naszą kolację. Z umytej, osuszonej sałaty odstawiamy parę listek najładniejsze do dekoracji. Reszta pokroimy w miarę równo.
Nastawiamy na patelni grillowej grzankę i kiedy będzie rozgrzana, rozłożymy filety z indyka i grillujemy na mocnym ogniu przez około minuta z każdej strony. Nie ruszamy, tak by zdążyło się przyrumienić i nabrać tę sexy brązowe krata. Nie zapomnij przekręcić grzanki. Na tej samej patelni możemy też prażyć te pestki z odrobiną soli. Przemieszamy od czasu do czasu. Wystarczy około pół minuty. Kiedy filety z indyka będą gotowe, odstawiamy na talerz, tak by odpoczęły około minuta. Wtedy będą soczyste. Po minucie odpoczynku kroimy nasze filety w takich paski i zobacz, że pomimo, że są cienkie filety, są soczyste i mokre. I jak wszystkie składniki mamy naszykowane, czas nakładać sałatkę. Vamos! Uno. Dziękuję za oglądanie, muchas gracias i życzę Wam dużo miłości nie tylko 14 lutego, ale i codziennie.
Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A teraz się żegnamy. Do zobaczenia.
Adios!